Środa, trzeciego listopada, dzień dobry, witamy z sali konferencyjnej Stadionu Króla. Już w najbliższy piątek, początek szesnastej kolejki Fortuna pierwszej ligi, a kolejkę zainauguruje spotkanie w Opolu, gdzie Odra podejmować będzie Łódzki Klub Sportowy i o tym właśnie meczu porozmawiamy teraz z trenerem Ł K S-u Kibu Vicuñą. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry.
Czekamy na pytania.
Dzień dobry, panie trenerze, Oskar Bugajno, U K S Fans kropka P L. Zacznę od sytuacji kadrowej. Kto będzie gotowy do występu w Opolu? Kogo zabrakło w zeszłym tygodniu?
Dzień dobry. No, mamy drobne, drobne problemy, są piłkarze, to jeszcze nie są zdrowe. Na przykład e, Michał Trąbka wygląda dużo lepiej, ale jeszcze nie, nie trenuje, nie trenuje z drużyną. E, I też e, Piotr Anczukowicz, e, Kamil Dankowski. I mamy taki piłkarze, to mamy, mamy dużo, dużo. Mamy trzy cztery piłkarze znak zapytania.
Minęło już kilka dni od, od tego meczu z Górnikiem Polkowice. Udało się już oczyścić głowę, przeanalizować sobie to, co się tam dokładnie stało?
Tak, analizowaliśmy mecz jak zawsze. Yy, Moje zdanie to było, yy, jak mówiłem po meczu, nie zmieniam, nie zmieniam dużo taki moja perspektywa mecz. Yy, Myślę to, to pamiętam to pan powiedział, to było mecz trochę szarpany, nie? Tak, zgadzam się, był taki moment, to my byliśmy lepsi, ale nie, nie był taki cały, cały mecz. Przede wszystkim, kiedy mieliśmy sytuację do strzelić druga bramka, nie strzeliliśmy. I druga połowa e, nie kontrolowaliśmy mecz.
A dopytam jeszcze, bo kolega nie zapytał, a co z Rygardem? Czemu on dzisiaj nie trenował?
Nie tre, dzisiaj, dzisiaj, nie, dzisiaj nie trenował i tylko mogę powiedzieć tak.
Mhm.
A jeśli chodzi o te, bo pan mówił o, o tych sytuacjach niewykorzystanych w pierwszej połowie z Górnikiem, no ale w, dru- w drugiej już tych sytuacji no praktycznie nie było, no było kilka w końcówce.
Hmm.
Czy jakoś w tym tygodniu bardziej skupiacie się na tym, żeby popracować nad tą grą ofensywną?
Tak, tak, na przykład dzisiaj byliśmy, pracowaliśmy no, na grę, na grę ofensywną, nie tylko, nie tylko chodzi o strzelić bramkę, zrobić sytuację, nie? Zgadzam się, to pierwsza, pierwsze dwadzieścia minut, druga połowa, kiedy mieliśmy piłkę, nie robiliśmy sytuacji bramkowej, to prawda. I na to, na to pracujemy, nie? Na to pracujemy i, i dlatego będzie, moim zdaniem będzie ważny następny mecz też. Nie tylko poprawić, co nie, nie zrobiłeś dobrze w ostatnim mecz, też przygotować następny.
Jeszcze chciałem zapytać, po meczu była podobno spora awantura w szatni. Ta drużyna oczyściła atmosferę, ta awantura, czy raczej jest jakiś tam konflikt, który trzeba zażegnać?
Wie pan, ja zwrócił uwagę na, na, Na to mam e, wpływ i chodzi o, o trenować dobrze i przygotować dobry me, na następny mecz.
Krzysztof Senicki, Telewizja To Ja. Panie trenerze, chciałem zapytać o zawodników, którzy świeżo wracają, takich jak Samu Corral, jak Stipe Juric. Na ile oni są gotowi do gry? Podejrzewam, że nie w pełnym wymiarze czasowym, ale czy, czy oni rzeczywiście bardziej tak, żeby weszli z ławki, czy bardziej, żeby zaczęli od, od pierwszych minut, czy jeszcze nie?
E, to jest już decyzja taktyczna, nie? Na przykład nie jest ta sama sytuacja ze Stipe Juric niż Samu Corral, dlatego Stipe Juric nie grał trzy cztery tygodnie i Samu Corral sześć miesięcy. Czyli jeden potrzebuje więcej czasu, więcej czasu niż drugi, to być, na, być przygotowany, być zdrowy i być na pełna forma, możemy powiedzieć sto procent, no, jeśli chodzi o Samu. Stipe już teraz już, no, grał trochę ostatni mecz, ostatni meczów. Nie pamiętam, czy teraz, powiem serio, kilka minut, ale nie pamiętam, czy chodzi o, o Zagłębie, czy grał.
Kilka minut.
Okej, okay. ale, ale już, ale już, już jest przygotowany na, do, do, może grać od, od, od początku i teraz zobaczymy, jaka, jaka decyzja podejmujemy, jeśli chodzi o pierwszy skład, ale on, on jest już sto procent zdrowy do, do gry.
Po tych ostatnich meczach y, widzieliśmy, że zarysowuje nam się taki obraz, że z tymi lepszymi, teoretycznie lepszymi drużynami L K S, L K S-owi się gra lepiej, z tymi zespołami z dołu tabeli, z tymi teoretycznie słabszymi się gra słabiej. To jak będzie z Odrą, która jest bardzo blisko w tabeli?
Mam nadzieję, że będziemy grać dobrze, no? E, I grać dobrze i zrobić, zrobić dobry, do, dobry wynik, dlatego to, to potrzebujemy, no. E, no, zgadzam się z panem. Taka, taka jest, taka jest nasza, nasza sytuacja, nasza realia. E, ale Odra Opole jest drużyna, to, to ostatni dobre, do, dobre puntuje i, i jest drużyna, to też chce, chce być na pierwsza, pierwsza szóstka i jesteśmy tylko e, punkt różnica między my i, i, i Odra Opole.
Czyli rozumiem, że z Rozwandowiczem i Stasikiem nie wiadomo co, Zrygart nie trenował, czyli będzie pan musiał skorzystać z Nowackiego. Ma pan pomysł na obsadę środka pola na tą Odrę? Bo jeszcze brakuje jednego w takim razie, jest Dominguez i Nowacki, z tego przynajmniej ja liczę.
<laughs> Tylko brakuje dać e, reszta dziesięć, nie? E, nie, chodzi o to, poważnie mówię, nie, teraz, teraz nie, nie, nie wiem, jaki, jaki będzie skład. Mam, oczywiście mam pomysł, ale, ale zależy, o, jeszcze jutro trenujemy i gramy piątek, no, czyli jeszcze więcej niż cztery osiem godzin na, do, do mecz i będą, będą ważne te cztery osiem godzin. Mamy inne, mamy inne możliwości, jak pan mówi, Rozwandowicz Stosik, jest Janek Kuźma, jest, jest Damian Nowacki, e, na, są inne, in, in, inne piłkarze, inne, inne, inne możliwości. Też piłkarze to grają na, na boku, to może grać w środku jak Pirulo albo, albo Piotr Juszkiewicz. Zobaczymy.
Czyli z rezerw pan na razie nie wyciąga nikogo.
Mamy, mamy Mieszko Lorenz, mamy Marcel Wszołek na trening, mamy Damian Nowacki, jest Maciej Radaszkiewicz. Cztery, nie?
Bo ten Wszołek jest tutaj drugi rok i tak naprawdę nikt nie wie, na jakiej on gra pozycji. Niektórzy mówią na prawej obronie, inni, że w środku pola, a pan go rozpatruje jako zawodnika na jaką pozycję?
No, normalnie z nami, powiem, powiem szczerze, Marcel jest piłkarz, to jest przygotowany do gry. Ja nie widzę duża różnica między Marcel Wszołek i inne piłkarze. Z nami, z nami gra bardziej jak prawy obrońca, też lewy, lewy obrońca na trening, ale jego, moje zdanie, jego najlepsza pozycja jest numer dwa.
Pan czasem ma taki, też to nie jest pana wina, tylko tej kadry, taki problem, że jak pan ściąga ludzi, którzy by mogli rozgrywać piłkę, to zostają sami, którzy więcej szarpią. Na przykład teraz ściągnął pan Pirulo, wstawił pan Kelechukwu. Jest jakiś balans do znalezienia między tymi zawodnikami, takimi dobrymi technicznie, a tymi wydolnymi, którzy będą napierać?
Ale balans zawsze musi być, nie? Nie tylko może być taki wzrostu, dlatego te, potem są sta fragmenty gry, może być, jak pan mówi, e, ja nie, lepszy technicznie piłkarze, piłkarze to są bardziej, bardziej fizyczne. Na to cały czas szukamy, szukamy ten, ten, ten balans, ta równowaga.
W tym sezonie dotąd jak jeździliście na wyjazdy, kibice zawsze byli. Najliczniej na wyjeździe z Sandecją Nowy Sącz, ale to z wiadomych przyczyn. W, w Opolu ich zabraknie, ponieważ ze względu na zakaz. Czy uważacie to za dużą stratę, brak tego wsparcia własnych kibiców?
Zawsze, kiedy jest kibice Ł K S na, na, na mecz wyjazdowy, jest lepszy dla nas, jest taki, taki impuls albo, albo taki piłkarz numer dwanaście z nami, nie? Niestety nie mogli, nie mogli być na, nie, nie mogli być na następny mecz.
A jak się przygotowujecie w tym tygodniu, to dalej tym docelowym zestawieniem środka obrony ma być Koprowski Lorenz?
Zobaczymy. Zobaczymy. Jest, no, jest, oczywiście jest, jest możliwości, nie?
A to ja tylko dopytam o Marka Kozioła.
Okej. Okay. On już trenuje z drużyną, e, ale jeszcze brakuje trochę. Ale już, e, już trenuje z drużyną, nie mogę robić wszystko, ale codziennie lepiej, nawet czy wszystko jest ok, już od poniedziałku, poniedziałku może trenować normalnie z drużyną.
Teraz weszły te obostrzenia, że trzeba się badać przed dwadzieścia cztery godziny przed meczem. Pan ma całą drużynę zaszczepioną, nie musi się pan o to denerwować?
Wczoraj mieliśmy takie e, spotkanie, ale, ale jak sobie e, drużyna Ł K S jest najlepsza w, w tym przypadku, jeśli chodzi o, o, o COVID, mówi pan, tak? E, chyba mamy trzy cztery piłkarze, to nie są szczepieni, ale, ale będzie, na, będzie za tydzień, czyli jest wszystko, wszystko pod kontrolą.
Wcześniej była mowa o Samu Corralu. A no on wrócił po ciężkiej kontuzji. Chyba zakładacie, że dopiero tak mo- będzie można powiedzieć, że będzie miał większy wpływ na grę zespołu na wiosnę, kiedy przejdzie przy, normalnie przez okres przygotowawczy, prawda?
On mówił, że w lutym będzie tak w optymalnej formie.
No właśnie, sam mówił.
Ale no, no oczywiście on potrzebuje czas, potrzebuje grać, potrzebuje grać, potrzebuje złapać formę. E, ale mamy jeszcze, mamy sześć meczów teraz do, do, no, do następnym, ostatni mecz z Puszczą Niepołomice, e, przed, przed święto i, i na ten, ja jestem pewny, ten miesiąc będzie, będzie coraz lepiej też, nie? Ale chyba potrzebuje więcej czasu, chyba tak, chyba dla niego będzie bardzo dobrze robić e, cały okres i wtedy, wtedy możemy, możemy powiedzieć, on zaczyna równo z inne piłkarze, e, ma więcej czasu do, na przykład dla niego, nawet czy nie trenuje drużyna, e, grudzień będzie bardzo ważny, trening indywidualny i, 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 i złapać forma fizyczna przede wszystkim i potem z drużyną e, złapać forma e, piłkarska.
A pan go przygotowuje do takiej roli jak Ricardinho, trochę tego za plecami napastnika grającego zawodnika, żeby na przykład Radaszkiewicz był wysunięty, a Corral był trochę cofnięty.
Jest jedna możliwość, ale Samu Corral jest numer dziewięć. Nie? Samu Corral jest e, dobry w pole karne, może grać, nie? Dlatego ma umiejętności techniczne, e, taktyczne też, ale przede wszystkim jest e, dobry piłkarz na pole karne przeciwnika.
Kilka słów możemy usłyszeć na temat waszego piątkowego przeciwnika. Już zakładam, że jesteście po analizie.
<laughs> Tak, tak. No oczywiście Odra Opole jest, jest drużyna, z, mają dobra, dobra równowaga między piłkarze, piłkarze z, z doświadczenia, nowe, nowe piłkarze. Piłkarze to mają doświadczenia nawet na dobra drużyna Ekstraklasa, jak na przykład Arek, Arek Piech albo Janusz. Janusz nie, nie, mogę, nie, nie może grać, dlatego ma kartki. E, e, albo, ale też mają, jest drużyna bardzo wysoka, jeśli chodzi o, o wzrostów i na stałe fragmenty gry będzie, Będzie, no możemy być skoncentrowany i, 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 i agresywny. E, drużyna to też, no, cztery cztery dwa, cztery cztery dwa, cztery cztery dwa trzy jeden, e, cztery cztery jeden jeden, cztery pięć jeden, to taki, taki grają, e, grają normalne. Jest drużyna to na przykład, e, kiedy bronią, taki są e, e, trudna, trudna, trudna drużyna, jeśli chodzi o normalne. Też robią wysoki pressing, ale niski pressing robią, e, robią dobrze. Potem szybki piłkarze na boku, jeśli chodzi, jeśli chodzi o, o kontratak. E, Trojak w środku, piłkarz to też e, bardzo wysoki, dobrze na stałe fragmenty gry, dobrze w powietrzu, ale też e, bardzo dobrze gra z nogami, czyli jest drużyna, każda drużyna, każda drużyna jest, jest e, pierwsza liga ma, ma, ma dobre piłkarze i ma i, i potrafią grać z piłką i bez piłki.
Powiedział pan o tym wzroście, który jest w, w Odrze Opole jest dużo wysokich zawodników. Wasze dwa ostatnie mecze, trzy stracone bramki albo po tutaj z Widzewem stały fragment, dośrodkowanie. Później tam rykoszet był, ale też Dejewski po dośrodkowaniu w pole karne. Z Górnikiem Polkowice w sobotę no to samo, tam też było dośrodkowanie, niekryty kompletnie zawodnik, który strzelił bramkę.
Mhm. Mhm.
Czy te, ta obrona tam w polu karnym też skupiacie się na tym w pracy?
Oczywiście, skupiamy się na wszystko, kiedy analizujesz, kiedy analizujemy mecz, e, co robimy dobrze, co możemy, co możemy, co możemy poprawić i też są rzeczy, to co tydzień, e, co tydzień e, trenujemy, na przykład bronę z pole karne, nie? E, zgadzam się z panem, e, ostatni mecz z Widzew Łódź niestety e, traciliśmy na stałe fragmenty gry, dlatego oni nie mieli, nie mieli takie sytuacje, jeśli chodzi o real game, możemy powiedzieć, no. E, I to jest bardzo ważne. Przede wszystkim pierwsza, pierwsza bramka bolało więcej niż druga, dlatego jak pan powiedział, druga bramka był taki trochę rykoszet, nie? I, i, i wtedy wszystko, wszystka sytuacja zmieniła. E, I bramka z Górnik Polkowice też było mm, konkretne, była taka sytuacja, to mogliśmy, mogliśmy przerwać, przerwać e, sytuacja na, na rożne przeciwnika. Potem e, tracił piłkę e, Max chciał podać do, do Antonio Dominguez, nie trafił. Potem Mieszko Lores e, mógł robić dwa razy przerwać, raz na połowa przeciwnika, raz na nasza połowa. Była sytuacja do pole karne, mieliśmy pięć na dwa na nasze pole karne, ale nie było, nie było klarowne krycie i traciliśmy bramkę, to boli. Ale to czasami, czasami się zdarza, bo taki, taki jakiś chain po polsku, taki change błędów, no.
Łańcuch. Łańcuch błędów. Łańcuch błędów.
Okej.
No i, i, i tak, i było, było, było dośrodkowanie i, i strzelił Wacławik.
To ja mam pytanie do poprzedniego meczu jeszcze. Jak pan jako trener ocenia...
Poprzedniego jest e,
Z Polkowicami. Jak pan jako trener ocenia zachowanie Juricza, który tą piłkę tak zagarnął dosyć ofiarnie do Korala? To było dobre, czy to nie, czy powinien uderzać wtedy?
jaka, jaka ten jeden na jeden to miał.
No.
On chciał robić dribbling, nie? On chciał robić dribbling do, do, z bramkarzem, e, no bramkarzem, e, bramkarz robił i potem, i potem samu tę sytuację to normalnie to jest bramka, dlatego nawet obrońca nie, nie oglądał, je, je, je było piłka, nie? Ale nie, nie. Stipe Juric grał pięć minut i miał dwie sytuacje bramkowe. Niestety nie strzelił, ale, ale ma. Najważniejsze to, oczywiście najważniejsze jest strzelić, ale, ale pierwszy krok jest, jest mieć sytuację bramkową, miał dobre, dobre dwa. Jedna, ta, ta sytuacja to pan mówi i potem rożny to było w środku i piłka była na aut. No.
Nie ma więcej pytań. Dziękujemy ślicznie za przybycie. Do zobaczenia.